Siema kumple, mam newsa mam. Tak sobie pomyślałem wszystko o wszystkim i uświadomiłem sobie pewną rzecz, że Kinga to jest no, najlepsza kobieta, jaką mogłem spotkać, nie? Każdy mi to mówi i to jest prawda. Najlepsza osoba w moim życiu, jaką mogłem spotkać, no. Nie ukrywam, że się stęskniłem. Napisałem do niej 2 dni temu. Tak pisaliśmy sobie SMS-y, potem na Snapie. I po prostu postanowiliśmy dać sobie szansę ostatnią. Z czego się cieszę, nie? Cieszę się w cholerę i będę jechał po nią. A to, co mówiłem wam, że jakieś tam kobiety mają przyjeżdżać do mnie, to specjalnie, żeby zazdrość wzbudzić, albo właśnie tutaj jak gadaliście, że <laughs> Adam i ja to geje, no chcieliśmy coś zrobić z tym, no gdzie do chuja chłopy piszą, że ja i Adam jesteśmy gejami. Ja tu człowiek kciuk z rana, zobacz ty. Dobra, także jadę po Kingę i będzie zajebiście. <laughs>